Jedną z najsłynniejszych legend o japońskich duchach jest historia pięknej, młodej i wyjątkowo próżnej żony zazdrosnego samuraja. W reakcji na kolejną zdradę mąż oszpecił ją, rozcinając jej usta od ucha do ucha. Zgodnie z legendą duch dziewczyny błądzi po świecie w poszukiwaniu zemsty. Tajemnicza postać w długim płaszczu ukrywająca twarz za maseczką chirurgiczną na swoje ofiary wybiera nie tylko mężczyzn, ale przede wszystkim dzieci. Atak zaczyna się zawsze od tego samego pytania. Czy jestem piękna? Odpowiedź przecząca oznacza natychmiastową śmierć. Narzędziem zbrodni są nożyce, którymi rozszarpuje ciało ofiary. Jeśli natomiast piękno dziewczyny zostanie potwierdzone, kobieta zdejmuje maseczkę i ukazując swe rozcięte usta pyta ponownie. A teraz? Jedyną odpowiedzią, która daje szansę na uratowanie życia, jest zapewnienie, że jest przeciętna lub wygląda zupełnie normalnie. Zaprzeczenie jej urodzie wprawia kobietę w wściekłość i oznacza pewną śmierć. Po jej ponownym potwierdzeniu wyciąga on natomiast swoje nożyce i rozcina twarz ofiary na wzór własnej blizny. Choć legenda znana jest od epoki Heian, co jakiś czas jej temat powraca do publicznych dyskusji ze zdwojoną siłą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, gdy kilku świadków zeznało, że widziało potwora zgodnego z opisem legendy, zwiększono ilość nocnych patroli policji, a dzieci wracające ze szkoły były eskortowane w specjalnych zorganizowanych grupach. Kolejną makabryczną bohaterką miejskich legend jest Teke Teke, a właściwie Reiko Kashima, która została przecięta na pół przez pędzące metro. Jej duch mimo braku nóg porusza się z niezwykłą szybkością, kuśtykając na dłoniach i łokciach, trze tułowiem o podłoże, wydając charakterystyczny dźwięk teke teke. Nieszczęśników, którzy staną na jej drodze, przecina w pół za pomocą kosy lub piły. Podobnie jak w przypadku kobiety z rozciętymi ustami zadawana jest seria pytań. Gdzie są moje nogi? Zaczyna zjawa. Są na stacji metra Meishin. To jedyna słuszna odpowiedź. Od kogo o tym wiesz? Ciągnie dalej Teke Teke. Słyszałem o tym od Reiko Kashima. Tylko znając właściwą sekwencję zdań można uniknąć ostrego cięcia i zachować nogi. To jedna z najbardziej współczesnych japońskich legend związana z zagrożeniami wirtualnej rzeczywistości. Jej popularność wzrosła w dwa tysiące czwartym roku po samobójstwie japońskiej nastolatki, w której komputerze znaleziono zakładkę ze słynnym czerwonym pokojem. Według mrocznych wierzeń ukazuje się przypadkowym użytkownikom w postaci okienka wyskakującego na ekranie komputera. Każdy, kto zobaczy czerwony komunikat, umiera, a pokój ofiary zostaje wymalowany na czerwono jego własną krwią.
No i to była ostatnia legenda na dziś. Dzięki za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. I wyczekuj następnych filmów. Cześć!